Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony Mikołaj. Znajdujemy się w salonie Dwa Kółka w Nakle nad Notecią, 30 km od Bydgoszczy w dziale Sarini. W dzisiejszym materiale zaprezentuję Państwu model TITO 2 oraz model TITO Y. Zrobimy sobie porównanie specyfikacji oraz designu i wyglądu zewnętrznego obydwu modeli. Często zadają Państwo nam pytanie odnośnie samego silnika. Jaka moc? W modelu TITO Y mamy silnik o mocy 2000 W, a w modelu TITO 2 mamy silnik o mocy 1500 W. Natomiast jeśli chodzi o prędkość, o same ruszanie i tutaj poruszanie się pod wzniesienia, obydwa modele w zasadzie wypadają tak samo, dlatego że w modelu TITO 2 została zastosowana nowoczesna technologia umożliwiająca takie same parametry i osiągi jak model TITO Y. Niedługo pojawi się również taki materiał porównujący te dwa pojazdy. Będą to tak zwane wyścigi, także jeśli Państwo chcieliby obejrzeć taki materiał, to zapraszamy do komentowania. Na pierwszy rzut oka można zauważyć, że te modele różnią się przede wszystkim wielkością. Model TITO 2 jest zdecydowanie większy od modelu TITO Y. Zyskuje on gdzieś na 10 cm w zasadzie z każdej strony, czyli wzdłuż, w wysokości oraz w szerokości. Na wyposażeniu ma te same funkcje, które ma model TITO Y, czyli elektryczne szyby, kamera cofania, dodatkowe multimedia w postaci możliwości połączenia się z telefonem, załączenia radia oraz odpalenia multimediów za pomocą portu USB. Długość modelu TITO 2 wynosi 240, szerokość 116 oraz wysokość 160, więc ten model prezentuje się, jeśli chodzi o wymiary, bardzo dobrze. Tej przestrzeni jest naprawdę bardzo dużo w tym pojeździe, wystarczająco na dodatkową osobę, czyli pasażera, no i ewentualnie zakupy. Akumulatory w TITO 2 mają napięcie 60 V, tak samo jak model TITO Y, i troszkę mocniejsze akumulatory, ponieważ mamy tutaj 58 Ah.
Zasięg na jednym ładowaniu taki realny to jest w okolicach 60 km. Zaprezentujemy zaraz ten pojazd Państwu od środka. Pojawią się na pewno też przebitki designu pojazdu z zewnątrz. Osobiście uważam, że naprawdę prezentuje się bardzo dobrze, nowocześnie, no i też dzięki tym wymiarom przypomina nam dosłownie mini samochód. Oświetlenie w pojeździe wszędzie jest LEDowe, tak jak w każdym pojeździe Sarini Tito. Znajdujemy już się w pojeździe Sarini Tito 2. Tak jak Państwo widzą, siedzę sobie swobodnie i mam bardzo dużo przestrzeni, również tutaj nad głową przy suficie, ale też przestrzeni w szerokości. Ja osobiście mam prawie 1,90 m, więc no, dla mnie to też jest bardzo ważna kwestia, aby poruszając się takim pojazdem mieć przede wszystkim swobodę i komfort. Dlatego w zupełności ten pojazd wystarczy na taką podróż. Na wyposażeniu, tak jak wspominałem, mamy tutaj oczywiście nagrzewnicę, czyli nawiew ciepły, nawiew chłodny. Jeśli chodzi o przełączniki, tutaj mamy przełączniki tak samo zamontowane jak chociażby w modelu AMO. Znajdują się one w manetce, z tym, że tutaj mamy tylko dwa przełączniki D, jazda do przodu, oraz R, jazda do tyłu z kamerką cofania. Z fajnych funkcji jest również fakt, że pojazd posiada tryb Eco, czyli ograniczenie prędkości do 25 km na godzinę, dzięki czemu ten dystans możemy znacząco wydłużyć poruszania się tym pojazdem na jednym naładowaniu. No i wtedy poruszamy się ze stałą prędkością 25 km na godzinę, co też jest dodatkowym atutem w przypadku nauki. Jeśli Państwo będą zainteresowani modelem Tito 2, oczywiście zapraszam do kontaktu, na wszystkie pytania odpowiem. Jeśli chodzi o kwestię wyposażenia i tej specyfikacji, co się znajduje na tym przednim kokpicie, zapraszam do poprzedniego materiału, w którym pan Rafał przedstawiał tutaj wszystkie funkcje naszego pojazdu. Wspomnę również, że model Tito 2 obecnie jest w promocji jako pojazd przedpremierowy, który pojawił się pierwszy w naszej ofercie. Mają Państwo na nim aż rabat w wysokości 5000 zł, więc warto obejrzeć ten drugi materiał. Jeśli będą pytania odnośnie dostępności kolorystycznej, zapraszam również do kontaktowania się standardowo pod dwa numery telefonu: 607 180 102 oraz 730 880 068. Pod te numery mogą się Państwo z nami kontaktować. Zdarza się również tak, że telefonów jest bardzo dużo, więc nieraz linia jest zajęta, ale to zachęcam do spróbowania dodzwonić się na drugi numer. Jeśli się nie uda, na pewno ktoś od nas oddzwoni. Z ciekawostek TITO 2 posiada również wbudowane dwie przestrzenie, które znajdują się właśnie na przednim kokpicie. No i służą one w celu przewożenia również drobiazgów w postaci kluczy, portfela bądź telefonu. Myślę, że jest to ciekawa dodatkowa funkcja, aby wszystko skumulować w jednym miejscu i wtedy mamy pewność na pewno, że nic nie zgubimy. No i jeszcze jedna ciekawostka. Wlew do spryskiwaczy znajduje się również w środku i umiejscowiony jest po naszej lewej stronie. Wystarczy odchylić klapkę i wlew ukazuje nam się po lewej stronie, dzięki czemu możemy swobodnie uzupełnić zbiorniczek od spryskiwaczy. W modelu TITO 2 mamy również szyberdach, tylną szybę uchylną, elektryczne szyby, więc tak naprawdę pod względem wyposażenia nie różni się praktycznie w niczym od modelu TITO Y. Z takich moich osobistych spostrzeżeń uważam, że osoby, które są wyższe i mocniej zbudowane, na pewno myślę, że model TITO 2 bardziej im przypasuje, no z tej racji, że jest po prostu większy. Ja jestem osobą bardzo wysoką i osobiście siedząc w tym modelu faktycznie wyczuwam tą różnicę w porównaniu do modelu TITO Y. Model TITO 2 odpalamy za pomocą stacyjki, standardowo z tradycyjnego kluczyka. Ciekawą opcją jest również to, że pojazd można odpalić w zasadzie bez kluczyka. W momencie załączonego bezpiecznika wystarczy przytrzymać przycisk, do którego umieszcza się kluczyk, no i pojazd automatycznie nam się załącza. Na wyświetlaczu wszystkie podstawowe informacje o stanie naładowania, o prędkości, z jaką się poruszamy, o przejechanych kilometrach oraz o danym odcinku przejechania na jednym ładowaniu, tak zwany trip. Model TITO Y prezentuje się następująco. Jeśli chodzi o wymiary, długość naszego pojazdu wynosi 226, szerokość 100 oraz wysokość 161. Także jak Państwo mogą tutaj zauważyć, faktycznie wymiarami różnią już się od siebie te dwa modele. Wspomnę jeszcze o rozmiarach też samych opon, bo nie wspomniałem o tym przy modelu TITO 2.
W zasadzie w obu przypadkach rozmiar jest ten sam. Z tyłu mamy dwunastki oraz z przodu trzynastki. Model TITO Y jest jednym w zasadzie z naszych flagowych pojazdów, który bardzo Państwo pokochali, polubili. Jest z nami najdłużej, więc fajnie jest tak porównać sobie ten model konkretny z jego odpowiednikiem, tylko że w wersji większej. Zapraszam teraz Państwa już do środka. Znajdujemy już się w pojeździe TITO Y. Na samym wstępie, jak Państwo mogą zauważyć, siedząc w tym modelu, mam również tutaj przestrzeń wystarczającą przy suficie. Nie haczę głową, także myślę, że to jest najważniejsze. Natomiast jeśli sobie porównamy to z tym modelem TITO 2, no to jest troszkę różnica. Jeśli chodzi o funkcjonalność pojazdu i to, w co jest wyposażony, to wszystko prezentuje się podobnie tak jak w modelu TITO 2. Mamy tutaj elektryczne szyby, tylne uchylne okno oraz szyberdach. Wyświetlacz jest tutaj dotykowy. W modelu TITO 2 ustawiamy sobie multimedia, wszystkie te parametry, głośność i tak dalej za pomocą przycisków, a w modelu TITO Y używamy do tego dotykowego wyświetlacza. Jest tutaj również kamerka cofania, ciepły nawiew, chłodny, wszystkie niezbędne światła do poruszania się w ruchu drogowym. Także jeśli chodzi o wyposażenie, wszystko jest na tej samej zasadzie. Wlew do spryskiwaczy też mamy w środku i też znajduje się po lewej stronie. Hamulce, jeden lewy w manetce, drugi nożny oraz trzeci ręczny po naszej prawej stronie. Tak samo zaprojektowany jest ten układ w modelu TITO 2. Jeśli chodzi o dodatkowe funkcje, no to TITO Y również posiada tryb Eco, który ogranicza nam poruszanie się właśnie do 25 km na godzinę, dzięki czemu ta jazda jest bardziej wydajna. Porównując oba te modele, możemy zauważyć, że model TITO Y jest bardziej zgrabniejszy i troszkę mniejszy od modelu TITO 2. Natomiast jeśli chodzi o sam wygląd, prezentuje się tak samo dobrze, a wyposażenie również dzięki wykończeniach w kolorze czarnym prezentuje się nowocześnie, schludnie, no i również cieszy oko. Tak jak Państwu wcześniej wspomniałem, Faktycznie gdzieś ta przestrzeń ma znaczenie, jeśli chodzi o same wymiary. Ja osobiście czuję się bardziej komfortowo w modelu Tito 2, dlatego że jest większy, a ja jestem wysoki, ale dla osób o niższym wzroście, drobniejszych, model Tito Y na pewno w zupełności wystarczy, bo w zasadzie amortyzacja tych pojazdów jest taka sama w mocy silnika, tak jak wspominałem wcześniej, ta różnica też nie jest znacząca, nie idzie tego odczuć. Mam nadzieję, że niedługo taki materiał dla Państwa uda się też nagrać. No i na chwilę obecną obowiązuje jeszcze promocja na obydwa te modele. Obydwa są w cenie 20 tysięcy. Model Tito Y przeceniony z 22, a model Tito 2 przeceniony z 25 tysięcy. Więc tak naprawdę możemy sobie wybrać albo Tito Y, albo Tito 2 za tą samą kwotę. No i tak naprawdę jest to w zasadzie jedyna taka okazja, ponieważ docelowo ten model Tito 2 będzie w cenie 25 tysięcy. Przygotowaliśmy dla Państwa tą promocję właśnie z racji tutaj przedpremierowego pokazu. Zapraszam Państwa do kontaktu. W naszej ofercie są dostępne również inne modele, natomiast jeśli chodzi o Tito Y oraz Tito 2, posiadamy jeszcze na stanie bardzo fajne warianty kolorystyczne. Na przykład Tito 2 jest dostępna cała w kolorze żółtym, czerwonym, takim bordowym oraz granatowym. No i standardowo Tito Y w różnych wariantach kolorystycznych, biały, szary, niebieski, czerwony. Wszystkie mamy dostępne na stanie od ręki. Także jeśli Państwo chcieliby się przejechać ze mną takim pojazdem na miejscu i porównać sobie na żywo obydwa te modele, zapraszam Państwa serdecznie do naszego salonu w Nakle nad Notecią. Także do usłyszenia w następnym materiale. Pozdrawiam.